Rekordowa akcja Jabłuszko już za nami. Inicjatywa odnotowała w tym roku imponujące wyniki. Wolontariusze przyczynili się do zebrania sumy sto sześćdziesiąt jeden tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt osiem złotych i osiemdziesiąt siedem groszy na cele charytatywne. Akcja Jabłuszko to już tradycja w naszym mieście. Stoiska pełne soczystych jabłek można było spotkać między innymi w szkołach i przedszkolach.
W tym roku mamy ponad sto siedemdziesiąt placówek. Jabłuszka bardzo szybko znikają, są telefony, że mamy gdzieś dowieźć, bo już im zabrakło.
To wyjątkowe wydarzenie mobilizuje społeczność do działania i niesienia pomocy potrzebującym. Dzięki pomocy mieszkańców miasta i okolic udało się wesprzeć ośmioro dzieci. Każdy podopieczny otrzyma piętnaście tysięcy siedemset dwadzieścia cztery złote na rehabilitację oraz leczenie.
Jabłka do nas przyjeżdżają aż z Grójca, tirami, dwoma tirami przyjeżdżają, bo w tym roku mamy piętnaście ton. Tak, żeby zorganizować taką akcję, no to musi być tutaj sztab ludzi, którzy z chęcią, zapałem, e, organizują i chcą pomagać w akcji.
Akcję zwieńczyła wizyta organizatorów u prezydenta miasta Leszna Łukasza Borowiaka. Akcja Jabłuszko to nie tylko zbieranie pieniędzy, ale również dowód na to, że społeczeństwo potrafi działać na rzecz innych.